Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch, jest ze mną Mestako.
Halo, cześć.
I witajcie w Payday dwa! Hurra, dawno nie było!
Hurra.
Bliet! E, suka! E, no, mamy w ogóle bardzo ładne czapeczki.
Y, tak, a tak naprawdę to nie jest Payday dwa, tylko robimy wjazd na chatę.
E, tak, robimy wjazd na chatę, bo e, Almir zbudował nową chatę nam. <laughs>
O.
Postanowił, że... E, znaczy w sumie to Hoxton postanowił, że ta, ta chata to jest gówno i, i, i mamy nowy safe house. No.
No tamtą spali, puścił z dymem, rozwalił wszystko.
No ale dokładnie, spalił ją tutaj nawet jest trailer na początku.
No.
Dobra, no i tak, jak widzicie, y, jak ktoś jeszcze nie widział tego wcześniej, to mamy nowy safe house i można go ulepszać i mamy ileś tam możliwych ulepszeń. Tutaj różne postacie, to jest takie ogólne ulepszenie do wszystkich pokoi takich. O i tu safe i tak dalej. Dobrze. Aha, jeszcze trofea są, no właśnie, o tym trzeba też wspomnieć. Są trofea, na które wymagają jakichś tam rzeczy do zrobienia.
Mhm.
Żeby coś tam zrobić, nie? O, na przykład yy, kozę można mieć w domu.
No.
<laughs>
<laughs>
O, co, tosta można mieć? Ty, w kuchni można mieć wielkiego tosta Almira.
No.
<laughs>
To będzie trzeba to zrobić.
Genialne. <clears throat> No i są też dodatkowe side joby te, do, do safe house'a i za nie dostaje się coiny, za które się kupuje te ulepszenia. Ja na razie tych coinów mam, zdaje się, dwanaście, więc sobie coś potem ulepszę. Dobra, no to co, lecimy, nie?
No. A to mogę się od razu ulepszyć.
A to pokażę jak, nie wiem, coś, coś ulepszę i zobaczymy, jaka jest różnica może. Dobrze. Murzyn, proszę przyjść do mojego domu. Zapraszam.
Halo, y, Murzyn y, Gadowski przybywa. Wjazd na chatę.
<laughs> Murzyn Gadowski, co?
<laughs>
Dobrze. No halo Murzyn, szybciej. Proszę tyle nie dzwonić, tylko wchodzić do środka. Ile mam czekać? <laughs>
Czekaj. Za dużo schodów tutaj, żeby dostać się. Za długa droga.
No, widzisz.
O, halo, puk, puk.
Halo, halo, zapraszam.
Halo, proszę otwierać.
O, i tutaj mamy już e, naszego <laughs> e, naszego oto lokaja. Też jest ciekawe.
Ty, ja nie wziąłem kurz.
No i teraz to jest y, jedna z fajniejszych rzeczy, zobaczcie.
Kurczę.
<laughs> Robimy jeża. <laughs>
<laughs> Jaki ponadziewany.
No. No i a te, teraz też jakbyście... Popatrzcie, kto to jest. To jak ktoś kojarzy, to jest John Cleese, czyli jeden z Monty Pythonów. <laughs> Tak swoją drogą.
Raczej mało osób skojarzy, tak mi się wydaje.
No co ty, Monty Pythonów?
No to głównie młodsze osoby to są, więc...
Tak, no to jak ktoś nie wie, no to jeszcze ten pan występował w Różowej Panterze.
Jako agent.
Tak. <laughs> O kurde, ale y, ja movement kobry tutaj uskuteczniam, patrz.
Tak? O kurczę.
No, co my tu mamy? Y, szafę grającą.
Ta, którą odpaliłem.
O, i słychać dźwięki z napadów.
<laughs> Komuś się nudziło i nagrywał wszystko.
Shut up and stay down. <laughs> No. Baloniki też są fajną rzeczą. Yy... No. No i tak to wygląda. Tutaj jest coś, wiadomości jakieś. No. Generalnie też yy, ten mój safe house nie jest w ogóle ulepszony na ten moment, więc jest taka trochę, no jak widzicie, wszędzie pudła leżą i tak dalej. Yy, no cóż.
Jaki syf.
Yy, troszkę tak. Dobrze, yy, to co? Ja zapraszam w takim razie do zwiedzania. Może najpierw tutaj do garażu chodźmy. O!
Dobrze.
Halo Houston, co ty tam robisz?
<laughs> Kombinuję coś przy naszym wozie.
Hmm.
A ty, nie dali tu naszego kierowcy do safe house'a.
No po co on ma siedzieć w środku? A, i też e, dzisiaj usunęli możliwość zmiany e, tego koloru skina. E, bo można było zmienić skina, tylko że to nie działało w misjach i, i dlatego to tymczasowo coś...
Tymczasowo wyłączyli i w przyszłości to naprawią.
Tak. No, tak, tak, przynajmniej tak powiedzieli, nie? <laughs> Napisali.
Hmm.
They say there's a connection between being creative and crazy.
Dobrze, co my tu mamy? Aha.
A co ona tu rysuje?
Payday dwa stash.
Ty.
Wy tego nie widzicie.
Odk
No.
Odkryłem easter egga małego.
Jakiego?
Zobacz na górze ten obrazek.
Który? Fuck off.
Zobacz ręce.
Ja pierdzielę.
<laughs>
No tutaj na...
Autorzy ewidentnie musieli to mieć na myśli. <laughs>
No, na razie tylko moje dwie maski tutaj widnieją. <laughs> No, tam śpiewa. No, wy tego nie widzicie, bo ja tutaj y, przenosi nas na stronę ze skinami y, paydayowymi. No, można sobie skiny zobaczyć wszystkie. Dobra, lecimy dalej, nie ma co się opieprzać. Y, a, tutaj nie ma Rusta, bo ja gram Rustem. Tak to by tu siedział chyba, czy coś.
Mhm.
Dobrze. Y,
Prowadź dalej.
tutaj jest taki o podjazd sobie, prawda, i, i tyle. Tutaj nie ma co do zwiedzania. Jest dużo, dużo graffiti, nie? To też jest masa takich easter eggów grafik, graffiti, nie?
A się nie przyglądałem właśnie.
Ale też wspie...
Tam chyba na jednej ze ścian to się autorzy popodpisywali.
A to, y, już ci mówię, to było tutaj, tu, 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 tu.
O tu chyba nad schodami, to autorzy właśnie.
Tak.
Znajdę podpis Almira? Chyba nie bardzo.
Nie wiem. <laughs>
Dobrze, proszę prowadzić dalej.
Dobrze. To chodźmy może do Chainsa. Aha, nie ma Chainsa, bo ty grasz Chainsem.
O tak. I ja tutaj pucuję sobie bronię.
No, pu, puc, pucuj berło.
Dokładnie.
He, he, he.
Ehehehe, nie.
O kurde, jak mi się kusza zbag... Co? Jaka zbagowana kusza, ty!
A?
No. Tekstura się tak psuje. Ty fy. Matko jedyna. Dobra, to idziemy stąd. Tu nie ma w ogóle nic ulepszonego, to tak dwa na dziesięć, nie? Patrzcie, no, jakieś chipsy leżą, ktoś postawił. No, kurde, syf, bieda. No nic. O, to jest jedna z lepszych rzeczy, Jimmy. Dobry.
<laughs>
Trochę przyćpany i jak zwykle.
Jak zwykle.
O, o nie, i tutaj zaraz obok <clears throat> Bonnie.
Bonnie. Halo, ten taboret wytrzymuje? Kurde.
Nie żryj tyle.
Niemożliwe.
O nie! O nie! O nie! Idealnie! No i jest też jiro.
Halo, dlaczego on tutaj nie ćwiczy?
Bo to zależy. Oni w różnych miejscach są. To jest jego katana też swoją drogą.
I'm glad my English has improved. When I first came over, I
Mmm.
<laughs> Jak to u mnie genialnie wygląda.
Po, pokaż. Pokaż, ty to za, zaprezentuj.
Tylko właśnie już. On ma wbitą dzidę tam, gdzie ma ręce złożone, tak idealnie. <laughs>
Mmm.
O.
Mm.
<laughs> Jakie drewno. Ty rzucasz tym, to, to, ta animacja jest taka głupia.
Dobra, tu już Jiro jest nudziarzem.
A to jest śmieszna sprawa, bo zobacz, yy, można ich bić, a i krew leci, a oni nic sobie z tego nie robią, nie?
No.
Śmieszna sprawa. Dobrze. Zapraszam w takim razie dalej, może na drugie piętro, albo nie, co tu jest? No, to na razie to na drugie piętro chodźmy.
Dobrze.
No. Zapraszam, zapraszam. Hmm. Tak.
Wjazd na chatę, halo, halo.
Wjazd na chatę, dzień dobry, tutaj jest Clover. E, kamery, już nie.
Nie lubimy kamer żadnych, nawet u nas.
O, i tutaj mamy te położenie kamer w całym tym. Dobra. Nie ma tu co więcej pokazywać. Tutaj jest Dallas z Hoxtonem. A, i pliki F B I. A, wy też tego nie widzicie, no oczywiście.
No tu CrimeNet. Laptop.
Tak, a tu można wyjść po prostu, tak jak... To jest laptop z pierwszego safe house'u, dobrze. Przepraszam, panie lokaju, że szyby rozbijam i potem będziesz musiał sprzątać, ale trudno.
Ale tajemnicze drzwi.
O! I to są tajemnicze drzwi, nikt nie wie, co się za nimi znajduje. Hmm. Może ty wiesz, bo ja nie wiem.
Też nie wiem, ale to wyglądają trochę jak wrota pomiędzy moją Afryką a Maroko w Wezyrach.
No.
Taka brama wielka.
No.
No.
Ale ciekawe, ciekawe jak się odblokowuje tutaj, yy, żeby tam wejść. Bo to jest chyba jakiś easter egg. Dobra, yy, tu będzie można się dostać, jak się ulepszy. <laughs> Bo to już wiem, tam jest po prostu kibelek. No, dobrze.
O halo, a to afrykańska kuchnia.
Yy, nie, to twórcy powiedzieli na swoim live'ie, że jak tutaj pokazywali, że yy, to wygląda jak, jak ich kuchnia właśnie <laughs> w ich firmie.
No.
<laughs> Tak, yy, tak właśnie. Że wszędzie leży kubki z kawą i, i, i pizza ten.
No.
No super po prostu.
No to skoro wjazd na chatę, to zajrzyjmy do lodówki. Yy, zamknięta.
Yy, tak.
To fajnie.
Dobra, co dalej? Co dalej jest do zwiedzania? Ogólnie tutaj jak się ulepszy, to będzie dużo takich minigierek i innych takich rzeczy, bo na razie to taka bieda jest trochę. Tutaj sobie można kliknąć. No, a tak w sumie to dwa na dziesięć. Hmm. Ja.
Idziemy do ciemnicy.
O! O nie, to do ciemnicy. No dobrze. Tutaj na razie. O! Dzień dobry, panie Wolf.
O, dzień dobry.
Tutaj drille jakieś. Dzień dobry.
A tu jest mega, się ulepszy.
O, tu jest dla wezyra, zobacz. Chyba postawione. <laughs>
No. <laughs> Ale tutaj jak się ulepszy, to mega. Tu z tej strony masz strzelnicę.
Tak, tu kościuszka, strzelnica, mennica, wiemy, o co chodzi.
A, a tutaj... Y, a tutaj masz szyba i schodzisz na dół i tam masz takie ten...
<laughs>
Na czas robisz. To szybciej skończy jakieś skończysz.
Tak, to, to wiesz, to ja, ja o tym wiem akurat, to widzowie mogą nie wiedzieć niektórzy. O, amunicję sobie wziąłem. No, dobrze.
Think bodybuilders get done and
To jeszcze wezmę.
E, tak jest, tak jest, panie John Dick. No, to idziemy dalej, nie ma tu co więcej do pokazywania. Chodźmy tutaj. <gasps> Do sejfu pójdziemy na końcu. <laughs>
Dobrze.
O, a tu sobie Dragan ćwiczy, zobaczcie. Patrz, jak pompuje.
No.
Dajesz! Dajesz! Robisz to.
Ja już mówiłem dla grubasa, że powinien brać przykład z Dragana i też poćwiczyć powinien. A powiedział, że mu niepotrzebne.
Dajesz. Siła masa. Siła masa, moc kiełbasa. Tak jest.
Tak.
<laughs> Co to, jakie to jest złe.
<laughs>
Mięsny jeż, mięsny jeż.
Tylko zjesz, tylko zjesz.
<laughs> O matko, jakie to stare jest. No dobra, tutaj mamy Sokola i jego, prawda, ten yy, hokej.
Ruski hokej.
Ruski hokej. Hmm. Na razie to wygląda dość biednie, ale potem będzie to lepiej wyglądać. O, mamy warsztat Bodiego. Ktoś nie wiedział, on tutaj sobie robi deski takie surfingowe. Tylko na razie jeszcze nie zrobił żadnej, chyba z tego co widzę.
No.
Co to jest? Yy... No. Cokolwiek, dobrze. Mamy jeszcze pokój Jacketa.
Który ma całą masę kaset.
I ma jakieś kosy tu wszędzie leżą.
No i czekamy na następny...
Jacket, ty gnoju, byś normalnie rozmawiał z ludźmi, a nie...
Czekamy na następną mapkę do hotline'a. Hehe.
A, no tak. Czekamy z niecierpliwością. Dobrze. E, to co, tu pokazaliśmy chyba wszystko. Tutaj jest ten.
Tak.
No i chodźmy, chodźmy do sejfu w takim razie.
To został save.
Dzień dobry, panie lokaju. E,
Pięknie się światła odpalają, jak wchodzisz.
tak. No, tutaj wszędzie pieniądze leżą moje. Zobacz, o i tu pieniądze. Zapraszam, proszę się częstować.
Tu nie. <laughs>
<laughs> Proszę się częstować. No. Właśnie nie, bo tutaj ja w tym pierwszym safe house to nie miałem tyle kasy, żeby cały, żeby cały zapchać taki jeden safe, więc to jest chyba tylko taka podpucha, nie?
Płon.
No.
To, to możliwe, że pokazuje moją faktycz, faktyczny stan, nie? Te tutaj na środku.
No.
Mi się wydaje, że to może być tak. Home.
Możliwe, że tak jest.
No.
Bo na przykład Kikosz, pamiętasz, miał tu to. A on na nowym jakby koncie wszedł.
A, aha, a ty... No ale to przecież to jest mój safe house.
Ale może dla każdego inaczej pokazuje, nie wiem.
Nie, to było trochę bez sensu. Dobra, nie wiem. No, więc tak się prezentuje nowy safe house. <laughs> e, dobrze, chyba nic nie pominęliśmy tutaj. Na razie tu zresztą, no nie wiem, może nie połowy, ale bardzo dużo pomieszczeń jeszcze nie jest dostępnych, nie?
No.
Ale co? Yy, no, no i, i ten. No, no bieda trochę, no ja wiem, no pieniędzy nie ma w tym kraju, żeby wyremontować. No i siedzi właśnie potem taka Bonnie na, na taborecie, bo ten... Ty!
Który trzeba codziennie wymieniać, bo nie wytrzymuje w końcu.
Ty, a ty widziałeś ulepszenie do Bonnie?
Nie.
O, to wygląda zarąbiście. No, nie, nie będę spoilerował, jak ktoś chce, to niech sobie tam zobaczy gdzieś, nie wiem gdzie.
A?
Niech sobie to samo odblokuje, to wtedy będzie widział. <laughs>
No.
Dobrze, ja prawdopodobnie pokażę safe house, jak będzie całkowicie ulepszony. Też. A na razie, na razie może zupgrade'uję sobie coś i zobaczę, czym to się różni. Co, jak myślisz, żeby te zwykłe pokoje zupgrade'ować?
No na przykład.
Kuchnia, łazienki, big lounge, czyli duży pokój, nie wiem, coś takiego. No, nie wiem, zupgrade'uję sobie to.
Dobrze, i od razu zobaczymy.
Co to jest next year? A. Dziwne. No, dobrze.
Jolly good. Much better.
Much better. O, jeden na trzydzieści sześć ulepszeń. Bardzo fajnie. Aha, czekaj, tylko teraz to enter to your safe house. No, tak swoją drogą właśnie. Yy, nowa maska. Znaczy nowe maski gangsterów. <laughs>
Al Capone.
No, Al Capone. Teraz mogę być jak Don Borsuccio. <laughs>
<laughs> Don Murzyn.
Our safe house.
Don Murzyn.
Reform. Just don't
Ale Don Borsuccio to, to mnie tak sobie niektórzy nazywali czasem. <laughs>
A, no co fajnie.
Dobrze, zapraszam w takim razie. Zobaczmy, czym, czym nas gra zaskoczy.
Halo sobie kuszę wezmę, się jeszcze bawię. O.
No halo, proszę mnie teraz do gry nie zapraszać.
O, jaki ładny dywanik tu już jest.
O, oj, zobaczcie, już nie ma tych kartonów na środku.
O, halo, skórzane te.
Mm. Ej, wiesz co, chwila, te, te kanapy z czymś mi się kojarzą. Hmm. Nie wiem jak tobie.
<laughs> Mm. Z jakiegoś filmu chyba. Hmm.
E, dobrze, ale może przemilczmy ten temat. W sumie to.
<laughs>
Halo, balony, balony są super.
Tak.
No tak fajnie.
O kurde, jak wybuchły.
No, one są fajne. Pyk, pyk. <laughs> Ale super. Ty, tu chyba podłoga jest lepsza, mi się wydaje.
Chyba tak.
No, może, może...
Na zewnątrz nic.
Nie, na zewnątrz raczej nic nie będzie. Tutaj jest jakieś wiadomości.
O kurcze.
Dobrze, co... <gasps> O kurcze, blade. O, tak.
Odporne.
No widzisz, dobra.
<gasps> Halo! Halo!
Gdzie, co? <gasps> Otworzyli kibelek, no.
Halo!
No i zobacz. Mm.
Licznie. Chodź pod prysznic.
O nie, wolę nie stać w jednym pomieszczeniu takim z murzynem, nie.
Schylaj się po mydło.
Yy, pro, halo, proszę nie podglądać, kurczę.
Chains, follow me.
Prawie mnie zabiłeś, halo. Dobrze, yy, no. Co my tu jeszcze mamy w takim razie?
Tu nic się chyba nie zmieniło.
Nie, to raczej się nie będzie zmieniać, bo to takie główne rzeczy. Ale tutaj szyba taka. No ładnie to wygląda.
O.
Tutaj oczywiście, aha, mogłeś się zmienić, nie, na y, jakąś inną postać, to byśmy pokazali Chainsa. <laughs>
A już trudno.
Czekaj, to coś było do kliknięcia? Nie, wydawało mi się. Ty, telewizor mamy, no zobacz, kultura pełna teraz.
No.
Jakiś dywanik, półeczkę, kurde, na trofea.
O, więcej szyb jest.
O, kuchnia ładnie wygląda, zobacz. Już nie ma takiego syfu.
O.
O! Roz, rozbiłem coś.
Halo! Już zepsułeś.
Tru, trudno. Co tu jest jakieś... O!
I mniej podoba mi się ta kuchnia.
Obrazek. Przepraszam, że połowę asortymentu y, kuchennego rozwaliłem. Y, trudno. O, a tu kolej. O, mm.
<laughs>
Halo! Halo, ja chcę tutaj!
Zapraszam.
<laughs> Halo!
<laughs>
Halo! Proszę mnie przepuścić, kurde. Za gruby jestem, no nie. Patrz, za...
Widzisz? Trzeba było tyle żreć, mogłeś się odchudzać.
Dobrze. Mamy tu coś jeszcze? Nie, to są takie pomieszczenia ogólne.
Ewentualnie jeszcze w piwnicy coś mogło się zmienić.
No, może. Maybe. Gdzie, gdzie się idzie tutaj?
Tak więc do ciemnicy.
Ale wiesz co, tutaj chyba nic nie ma. O, tam jest safe osobno, tutaj osobno są rzeczy. He.
Mhm. Tak więc nic więcej się nie zmieniło.
A tu? Też nie. No niestety, tu się jeszcze nic nie zmieniło i niestety wam tego teraz nie pokażę, co tu mogłoby być. Ale pewnie jak zbiorę tyle coinów, że uda mi się wszystko ulepszyć, to może wam pokażę kiedyś całkowicie ulepszony safe house. No.
No.
Tak. Super, że to trwa już ponad dwadzieścia minut, <laughs> nie, nasze luźne pierdzielenie i bieganie sobie czasem.
<laughs> Fajnie, mówiłeś, że o, maksymalnie dziesięć minut.
Co to? Ale, ale to ty mówiłeś, nie ja.
Fajnie. Cicho.
<laughs>
Ja wiem, co mówię.
Co za łeb. Mówi coś, a potem sam... A, a potem, że to ja mówię, nie no super. <laughs>
Patrzcie, Chem jeszcze się ze mną kłóci.
Dobrze, proszę mi nie demolować mojego mieszkania, gdzie puścić murzyna do środka. Tak to jest.
Trochę.
No, dobrze. No i tak swoją drogą za jakiś czas pojawi się pewnie jakiś odcinek z Paydaya, taki z jakiejś misji bardziej. E, może z tego nowego poziomu trudności, który nam po prostu sprawi, że się zesramy e, pod siebie.
<clears throat>
<clears throat> No.
One down polecamy.
Tak. No, ale na razie to i tak muszę trochę przeeksić, bo mam niski level, no i, i wiecie. To wtedy to już w ogóle bym ginął. No. A tak swoją drogą za niedługo też wyjdzie nowa misja. Aha. Strzała ci odpadła <laughs> wcześniej.
<laughs>
Czy ty na antylopy polujesz? Przepraszam bardzo.
Patrz, jak ta strzała głupio spada na dół, czekaj.
Mówiłem, wpuścić murzyna. <laughs> O nie, dobra. No to cóż, jeśli się wam taki odcineczek pokazuje, poka- podobał, no to, to zostawcie lajka, nie wiem. Za jakiś czas będzie y, odcinek z nowej misji, jak wyjdzie. No i z tego nowego poziomu trudności. Ja.
No.
Dobra, no to cześć.
Cześć.